Cześć kochani, witam Was w ten piękny zimowy dzień. Dzisiaj jest z nami Justyna. Justynę już znacie z innych filmików. Justyna jest moją stałą pacjentką. Wykonujemy już od dawna zabiegi poprawiające jakość i kondycję skóry. Dlatego wygląda tak pięknie, dlatego wygląda tak młodo. Justyna w tym roku już całkiem niedługo będzie świętować swoje trzydzieste szóste urodziny. Co wiadomo, jest, może być traktowane jako dużo, mało. Tutaj sobie odpowiedzcie sami w głowie, jaka to jest dla Was liczba, natomiast wiek to jest tylko liczba. Liczy się to, jaka jest skóra, jak ją pielęgnujemy, jak o nią dbamy. I z Justyną wykonujemy zabiegi właśnie profilaktyczne na poprawę jędrności skóry. Wykonujemy zabiegi stymulujące już od, już od dłuższego czasu i dzisiaj skupimy się na zabiegu w okolicy ust. Ale to nie będzie zabieg modelowania wypełnienia ust, tylko to będzie zabieg rewitalizacji i nawilżania. Do tego użyjemy kwasu hialuronowego. Natomiast bardzo ważna jest rzecz taka, że kwas hialuronowy jest różny. Są kwasy, które są nieusieciowane, znajdziemy je w kremach jako składniki kremów nawilżających, które stosujemy na skórę twarzy. Są kwasy hialuronowe, które stosujemy do mezoterapii jako nawilżenie dla skóry, ale także są takie usieciowane, ustabilizowane, które mają swoją cząsteczkę tak skonstruowaną, że mają zdolność do tego, żeby wypełnić dane okolice, żeby nawet imitować kości, czyli, te, czyli takie, których używamy do wolumetrii, takie twardsze. Natomiast właśnie u Justyny skupimy się na tym preparacie, który jest po prostu stricte nawilżający. Nic więcej tutaj się nie zadzieje, nie będzie żadnego wypełnienia, nie będzie zmianu kształtu ust. Tutaj tego nie chcemy. Justyna ma swoje usta piękne. Jedyne co, to to, że zwłaszcza właśnie w tych okresach jesiennych, zimowych odczuwa mocne spierzchnięcie, mocne pęki, popękania. Widać, widać, widoczne są takie skórki odchodzące od, od ust, bo to jest po prostu niekomfortowe. Czasami jak te usta pękają, to też jest to bolesne. Dlatego na tym skupiamy się, żeby utrzymać to nawilżenie, a żeby nie gonić cały czas co pół godziny za tym kremem czy pomadką nawilżającą, tylko żeby przez cały dzień był komfort nawilżonych, pięknych, soczystych ust. I o to właśnie nam dzisiaj chodzi. Sam zabieg będzie wyglądał dość może nietypowo jak na usta, dlatego że wykonamy go za pomocą kaniuli, czyli tej tępej rureczki. Nie będą to pojedyncze nakłucia, tak jak przy modelowaniu ust, dlatego że nieważny jest dla nas tutaj kształt, na kształcie jakby nie pracujemy, podajemy preparat, żeby te usta nawilżyć. Dzięki temu, że to będzie kaniula, a nie igła i nie pojedyncze ukucia, to właśnie ukuć będzie zdecydowanie mniej, usta będą goić się szybciej. Zaraz po zabiegu usta będą troszkę obrzęknięte, bo jednak jest ingerencja, będą też obrzęknięte, bo podajemy preparat do ust, natomiast w ciągu następnych kilku dni, do tygodnia czasu, wszystko się ładnie ustabilizuje, usta wrócą do swoich pierwotnych kształtów, do swoich pierwotnych rozmiarów. Nie będą rozciągnięte, będą wyglądać tak samo jak przed zabiegiem, z tą jedną gwiazdką z boku, że będą wyglądać ładniej, przez to, że będą nawilżone. Żeby Wam pokazać proces gojenia ust i tego, jak wyglądają te kilka dni po zabiegu, jaki jest docelowy, ten finalny efekt, śledźcie filmik do końca, dlatego że Justyna nagra dla nas specjalnie właśnie swoje, swoje zdjęcia, swoje filmiki, żeby pokazać, jak to wszystko wygląda po czasie już z tym efektem nawilżonych, pięknych ust. No dobra, jak będzie w takim razie ten zabieg wyglądał? Kaniula to jest taka tępa rureczka, ona nie robi żadnej krzywdy, ona jest narzędziem służącym do tego, żeby po prostu rozprowadzić równomiernie preparat. Będziemy robić sobie nakłucie igiełką i z tego nakłucia będziemy wędrować właśnie tutaj przez usta, tak żeby rozprowadzić preparat nawilżający, zarówno na górną wargę, jak i na dolną tutaj. Sam zabieg w odczuciu jest, powiedziałabym, że dziwny, nie jest bolesny, tylko jest dziwny, bo jest odczuwalne, że coś tam sobie w środku gumera, natomiast jeśli chodzi o odczucia bólowe, myślę, że Justyna też nam to wszystko powie po zabiegu, jak się, jak się czuła, więc nie będę Wam może zdradzała tego z perspektywy osoby pierwszej, która będzie mieć wykonywany zabieg, natomiast mogę Wam powiedzieć, że na pewno będzie to zabieg komfortowy i nie ma się czego obawiać. Macie jakieś pytania? Jeśli nie, to zaczynajmy.
<laughs> No i, no i ładnie, no.
No i oczywiście najpierw dezynfekcja. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Hmm.
Dobra. Mhm. Poprosimy Cię o buźkę trochę tu. Pięknie. I co? I robimy ukucie, to, które mówiłam, że jest tymi drzwiami naszymi do skóry. Głęboki oddech. Pięknie, elegancko. Mamy nakłucie, czyli mamy wejście do przestrzeni, które nas interesują. Mamy kaniulkę. Kaniulka wygląda tak. Taka tępa, malutka rureczka, nic strasznego, cieniutka. I teraz sobie przechodzimy właśnie przez naszą dziurkę. Do ust będzie dziwnie. Ty sobie oddychaj głęboko. To będzie najdziwniej. Ok, i teraz trochę będzie uczucie rozpierania. Mhm. To jest ten najgorszy moment tutaj, wiem, ale dochodzimy do tego miejsca, gdzie jest też najwięcej popękań i suchości. Dobra. Mhm. Ok, w porządku?
Tak.
Dobra, teraz idziemy sobie na dół, na dolną wargę. Płynne przejście z jednego ukucia I też rozprowadzenie. Tutaj będzie na środku troszeczkę dziwniej, ale już zaraz będzie tak jak trzeba. Mhm. Pięknie. Jeszcze sobie wrócę na chwilkę tutaj na górę. Tam na środek, bo tam masz największe to spierzchnięcie. No okej. W porządku?
Mhm.
Dobra. Dobrze.
Tylko troszkę mi oczy łzawią.
Okej, już ci wycieram. Jak ogólnie yy, bólowo?
Jest w porządku, tylko y, coś, coś się stało, że zaczęło jedno i drugie oko mi łzawić.
Dobra. Tutaj przy tym łuku Kupidyna tak wiesz, tak się...
Nie, naprawdę ból jest mhm. kompletnie do wytrzymania.
Mhm, nie wiem, tylko jest też takie miejsce po prostu.
To bardziej tak naprawdę szczypie niż boli, mhm. natomiast to strasznie mi zaczęło łzawić oczy. Mhm. Ale to chyba normalne przy tych zabiegach, które są wokół nosa, mhm. prawda?
No. Normalne. Dobra. No to co? Druga strona. Jesteśmy po połowie zabiegu. Z tego jednego ukucia zrobiłam przejście właśnie na tą górną wargę, na połowę dolnej wargi, tak żeby już była ta część nawilżona. Widzimy różnicę, jeśli chodzi o to wypełnienie, o, ale także już, już o naprężenie ust. One są bardziej mięsiste. Teraz w tej, w tej części, gdzie już preparat był podany i jest rozprowadzony. Do zabiegu używamy kwasu hialuronowego razem z gliceryną o pojemności jednego mililitra i na tą część, na tą połowę poszła nam właśnie połówka, czyli zero przecinek pięć mililitra i teraz na drugą stronę będzie tak samo równomiernie, wszystko po pół mililitra. Chodzi nam o to, żeby, żeby usta ładnie nawilżyć. One będą jeszcze troszkę puchłe przez dzień, dlatego że jednak jest ta ingerencja. Natomiast tak jak widzimy, nie są jakieś bardzo obrzęknięte, nie są bardzo powiększone, po prostu je nawilżamy. To teraz druga strona.
I znowu najpierw robimy ukucie, głęboki oddech, ukucie, pięknie. I znowu mamy wejście do, do naszych ust. I teraz z tego wejścia sobie korzystamy po to, żeby rozprowadzić preparat. Będzie dziwnie. Mhm. Widzicie razem ze mną, gdzie tutaj mamy końcówkę kaniuli i podajemy preparat. Więc będzie szczypać, rozpierać. I to właśnie nie jest bolesne, to jest dziwne uczucie rozpierające, szczypiące. Mhm. Na górną wargę podaję też więcej preparatu, dlatego że górna warga już nie po prostu bardziej pęka, więc chcemy ją bardziej nawilżyć. Teraz idziemy na dolną. Mhm. I tutaj elegancko. Mhm. No i tak. Po wszystkim. Przez tą e, parę godzin po zabiegu e, usta mogą być też odczuciu troszkę inne, troszkę dziwne. One są, będą obrzęknięte, więc e, układają się, e, będą się układać przy mówieniu inaczej, będą się układać przy mówieniu troszkę trudniej po prostu, bo jednak e, nawet najmniejsze nakłucie, nawet przy pobraniu krwi czujemy, że, że tam coś było, że tam coś się działo, więc tak samo będziemy tutaj czuć wszystko po tym zabiegu. One są teraz pełniejsze, one teraz są obrzęknięte. Natomiast to, na czym nam zależy, to właśnie to utrzymanie nawilżenia.
Strasznie jestem napuchnięta, no. Właśnie tak się czuję, że nie mogę, wiesz, nie mogę mówić, tak. Ale aktualnie wyglądam jak to po takim złym, złym zabiegu <laughs> powiększającym usta. Tak. Wyglądam jak kaczor.
No, no wyglądasz, no masz teraz, masz teraz du, du, duże, duże usta i takie właśnie jeszcze dziwne.
Tutaj takie... A lepiej nie dotykać, tak?
Nie, możesz dotykać spokojnie, przez to, że miałaś tu ukucie tylko te boczne, to tam spokojnie nic sobie nie zrobisz przy, przy tych przy ustach.
Okej. Dobrze.
Więc tutaj jest normalnie także kaczorek jest.
Kaczorek.
Jakie odczucia po, po, po zabiegu? Czy jest tak, jak sobie wyobrażałaś, czy, by, czy, czy lepiej, czy, czy gorzej? <laughs> Jak to, jak to wszystko, jak to wszystko było?
Czy przyszłam tutaj z pełnym spokojem? Jakby wiem, że u ciebie nigdy mnie nic jakby szczególnie nie boli.
Natomiast muszę Ci przyznać szczerze, że te zabiegi na twarz są znacznie mniej bolesne niż ten zabieg na usta.
Mhm.
Może on nie był o tyle bolesny, co jakby szczypiący, takie uczucie szczypania.
Okej. Dobra, dobra.
Natomiast nie, no było w porządku. Ale chciałam zwrócić uwagę, że ani razu nie zacisnęłam kuleczki, piłeczki, <laughs> więc było naprawdę dobrze.
To fajnie, fajnie. Powiedz mi, różnica między górną wargą a dolną wargą, odczuwałaś?
Tak, zdecydowanie górna warga boli mnie, bolała mnie bardziej, ale tak jak wspomniałaś, mnie też jakby mi cały czas ta górna warga, warga bardziej jakby pierzchnia i, i zdecydowanie ta część środkowa jakby jest bardziej dokuczliwa niż, niż, niż te boczne.
Mhm. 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 Niż te boczne. Dlatego tam też się bardziej trochę nad tym skupiłam i, i, i trochę poprzeszkadzałam.
Okej. Tak naprawdę mi zawsze usta pierzchną tutaj, w tym i tutaj, i tutaj, no.
Mhm. Mhm. I tutaj tu. No.
Dokładnie.
Dobra, to teraz już będą, już nie będą takie pierzchnące.
Ale było naprawdę w porządku.
<laughs> Podsumowując to, co widzieliście, cały zabieg trwa naprawdę bardzo krótko. Dzięki temu, że pracujemy kaniulą i nie ma tych pojedynczych nakłuć, usta nie są nie, i nie będą aż tak bardzo tkliwe podczas gojenia się. Możemy je spokojnie dotykać, możemy je malować szminką, pomadką, a tutaj bez żadnych ograniczeń, dlatego że ograniczyliśmy właśnie ryzyko, że nie było tych pojedynczych nakłuć, tylko właśnie te okucia boczne, których w zasadzie już teraz nawet nie widać. A skóra się u Justyny i osób młodych goi bardzo szybko, więc tutaj w zasadzie sam okres dochodzenia do siebie będzie bardzo szybki, natomiast faktycznie obrzęk po tym zabiegu będzie dzisiaj jeszcze narastał i jutro może być troszkę większy. Natomiast docelowo usta nie będą w takim wydaniu, w takim kształcie, jak są teraz. One wrócą do tego wszystkiego, co było wcześniej, plus nawilżenie, które będzie się utrzymywać tak około pół roku.
Pół roku?
Pół roku, tak.
To bardzo długo.
No.
Wiedziałam.
<laughs>
<laughs> Fajnie.
Tak, mniej więcej to się będzie utrzymywać pół roku, czyli generalnie do lata będziesz mieć, będziesz mieć spokój.
Dobrze.
Oczywiście można je cały czas dodatkowo nawilżać, nabłyszczać, malować, tutaj bez żadnych ograniczeń. Natomiast na pewno pozbędziemy się tego problemu z suchymi, pękającymi skórkami i ustami. Więc teraz zostaje nam czekanie, aż preparat się wchłonie i będziemy obserwować na bieżąco, jak to wszystko wygląda, jak to wygląda przy gojeniu i jak wygląda efekt po. Natomiast jeśli chcecie zobaczyć faktyczne powiększanie ust z użyciem kwasu hialuronowego, który służy do powiększenia i do modelowania ust, kliknijcie tutaj link, który pojawi się, filmik, który pojawi się poniżej. Tam zobaczycie Kasię, która miała taki zabieg wykonywany, zobaczycie efekt przed, zobaczycie efekt po i tam faktycznie spodziewacie się tego, że usta będą większe i takie większe zostaną, a nie tak jak u Justyny. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj, podziękujcie serdecznie też Justynie, dajcie dla niej łapkę w górę i co, do zobaczenia w kolejnym filmiku.